My, młodzi Polacy, jesteśmy dumni z ojców naszych, co w czasach tak ciężkich potrafili zbudować silną organizację naszą. Związek Polaków w Niemczech. Mówiono o nas, o Polakach, że jesteśmy wielkim narodem. Ale mówiono również, że tylko w swadach żyjemy. A my tu, z daleka od ziemi matki, potrafiliśmy zbudować jednolity front ludu polskiego. Co dniem ofiarami niezliczonymi, co dniem pracą i walką w sercach utwierdzane.
Od wieków wszystko zwyklim kłaść w ofierze, od wieków walczyć co dnia wciąż na nowo. O okruch prawa w polskie w Boga wierzę, o polską duszę, każde polskie słowo. Jesteśmy Polakami i tego żadna moc nie zmieni. Bóg z nami, sprawa z nami, Bóg nam wiarą serca rozpłomieni.
RODŁO królewskie mamy, jesteśmy Polakami. Idziemy z siłą, co płynie z słuszności. Nam walka hartem, a siłą wytrwanie. I przysięgamy na swych ojców kości, o sprawę walczyć nigdy nie ustaniem. Jesteśmy Polakami i tego żadna moc nie zmieni. Bóg z nami, sprawa z nami, Bóg nam wiarą serca rozpłomienił. RODŁO królewskie mamy, jesteśmy Polakami.
Na rodła zwycięski znak. Wobec was, ojcowie nasi, wiary ojców naszych bronić przyrzekamy.
Przyrzekamy!
Mowę polską i obyczaje nienaruszone kolejnym pokoleniom przekazywać. Przyrzekamy.
Przyrzekamy!
Co dzień o sprawę polską i o nasze zwycięstwo walczyć przyrzekamy.
Przyrzekamy!
W sprawę Polaków wierzyć i dla nich ginąć. Przyrzekamy. Przyrzekamy. Przyrzekamy.
W domu i poza domem, współrodakami rozmawiać po polsku.
Czytać książki i gazety polskie.
Należeć do towarzystw polskich.
Uczęszczać do kościoła na nabożeństwa polskie.
Brać udział w zebraniach i zabawach polskich.
Nie wstydzić się swojej polskości.
Postępować zawsze uczciwie i szlachetnie.
Być oszczędnym i porządnym.
Kształcić się, aby stać się oświeconym na chwałę Bogu, a na pożytek własny, rodziny swej i społeczeństwa.
Dawać dobry przykład swym współrodakom, by naśladowali i szanowali nas obcy współobywatele niemieccy.
Przyrzekamy.